Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na M24 Chaffee. Cichy brzeg, bitwa standardowa na siódemkach i na szóstkach. I co chciałem zrobić w tej bitwie? Chciałem pospotować. Mogłem pojechać w krzaczki koło wody na środku, ale jakoś tak postanowiłem wypróbować krzaczek tu właśnie przy torach. Ustanowiłem się, mam tutaj na Chaffiku niezłą załogę w kamuflażu, dodatkowo jeszcze siatka kamuflażowa. Także lornetka zapuszczona i mamy pierwsze dostojne cele. Pokusiłem się o strzał, żeby <laughs> sprawdzić, czy w ogóle zostanę wyświecony. Na razie jest spokojnie, więc nie muszę się przejmować tym, że coś mnie wykryło. M6 podpalona, gdzieś tam skacze po skałach jak kozica i na tych skałach właśnie ginie. A te dwójka, no ten to już jest twardziel, jeszcze tak skontowany, ale nie dla innych pojazdów sojuszniczych. No i nasi pociągnęli, zobaczcie, trzy czołgi przeciwnika spadły dzięki mojemu spotowi. Nasi już tam puszują typ 64 i T67. Podąża za nimi Cromwell, reszta jeszcze jest KW85, to już ja tego nie spotuję. Tylko spotuję to typ 64. Zostałem wyświecony przez T43. On pod takim kątem stoi, że no, powinienem strzelać w wieżę. Teraz udało mi się go wykończyć. Damage'u tylko 608 sztuk. Wycofanie, żeby we mnie nikt nie strzelił. Za krzaczki. Ślepak idzie. Kolejny. Teraz oddałem inicjatywę, jeżeli chodzi o spotowanie, o pierwszą linię reszcie teamu. I zobaczmy. Teraz można się posunąć w głąb obrony przeciwnika, tylko muszę uważać na to, co się dzieje po prawej stronie od wody. Tam jest Tiger, jest VK, ale tutaj mam Kawulca, którego niestety nie przebijam ze zwykłej amunicji. Przełączam się na Golda.
I chyba raz udało mi się go odpalić. Nie, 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 nie udało się. No cóż, 9-3. Otwarcie dobre bitwy dzięki mojemu spotowi właśnie. Ale przydałoby się zrobić coś więcej. I prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że ta bitwa może być jakaś szczególnie niezła. No, nie mówię, że dobra, ale niezła. Ale jak się okaże, będzie nie najgorsza. Mamy tutaj ARL-a, który jest zaskoczony. Sklepię go jak chcę. Wystaje mu ten dziobek na górze. Jest również Skoda. Ją by się przydało wykończyć. No, ale Skoda uciekła. Jest ARL, który się cofa. Ale to nie wystarcza. 1200 naklepane. Jest jeszcze jeden frag w postaci Skody i pozostaje E25, który również szybko schodzi. Szybka, przyjemna bitwa. Przyjemna, no zobaczcie, 4 minuty, trochę ponad 4 minuty bitwa. Także tyle zrobiłem. Zobaczmy, jak to się przedstawia na tablicach końcowych. Padła masterka, żaden inny medal nie raczył wpaść. To może tak. 1297 obrażeń, 1196 expa i to właśnie złożyło się na masterkę. A po spocie 1694. Więc nieźle zarobek, bez konta premium, z kontem premium na czysto. I zobaczmy jeszcze, cóż tu mamy. Asysty. Oj, eksperymental przede wszystkim, AT2, tylko tyle. No, mamy M6 i KW85. Także wyszła z tego niezła kombinacja, akurat na masterkę. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.